Tu są ostatnio na domówce tłumaczyłem koleżaneczkom, kim jest Mammon, bo jakoś tak rozmowa na internet zeszła. Jak pokazałem im jakiegoś klipa, to pierwsze pytanie to było, czy ten dziad mieszka z rodzicami. <laughs> Kurwa, ty tak o wyglądałeś chyba. Taka ja. <laughs> O, tutaj <laughs> widz opowiada, co on ogląda, kurwa, w wolnym czasie. No i słuchaj, jest taki kurwa Mammon i tam normalnie ten Tubson go kiedyś znalazł robotem i teraz tam się biją, kurwa, w Minecrafcie normalnie jest rywalizacja. <laughs> I, i on się tam kiedyś pożygał, kurwa, na wilkach, mówię ci, takie jaja jak kurwa.
O, ty, sklep muszę sobie jeszcze zbindować, koleżku.
No i oczywiście wszyscy wiedzą, że on ma nogi mieć na wózku, ale on ciągle się o to odkurwia i wstaje z krzesła, żeby to udowodnić. <laughs>
Budowałby na Fortnite. No.